To jest prezentacja na zupełnie inny temat. Chciałem, wnieście rękę, kto używa Gita do jakichkolwiek celów, kiedykolwiek. I trzymajcie w górze. Kto z Was w pracy używa Gita? Niech zostawi rękę. Fajnie. Super. A kto używał Bisecta z Was? Okej. Jest kilka rąk, ale widzę, że dużo opadło, więc może czegoś nowego się nauczymy razem.
My nie mamy błędów.
Generalnie bisect to jest metoda, to jest takie ułatwienie ze strony Gita, które służy do wyszukiwania pewnego rodzaju błędów.
Krzysiek, my nie mamy błędów po prostu.
Słucham?
My nie mamy błędów, tu ich nie tropimy.
A, no tak, okej.
Myśmy też to
No też tak.
To opowiem tak historię z dziwnego świata, gdzie są błędy.
wdrożyliśmy akurat.
O biseccie. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy jakąś historię zmian w kodzie, jakiegoś git loga. Umówmy się, że kiedyś dawno temu była wersja 1.5, dziś jest wersja 2.2. Pomiędzy nimi było ileś tam commitów i jest zgłoszony błąd. Błąd zgłoszony, wykryty przez, powiedzmy, testera, QA albo klienta, który objawia się w jakiś sposób tam, załóżmy, na widoku. I my musimy sobie z tym błędem poradzić, przede wszystkim znaleźć źródło tego problemu. W większych aplikacjach, a wszyscy tworzymy oczywiście aplikacje Enterprise, nie jest takie proste, ponieważ pracują większe zespoły, gdzie czasem po prostu dotyczy błąd kodu, nad którym ja nie pracowałem, pracował ktoś dawno temu, pracował kolega, który jest chory. Generalnie nie wiem, gdzie zacząć szukać, to jest problem z niektórymi błędami. Zakładanie breakpointa w miejscu, gdzie request wpada do serwera i zaczynanie szukania krok po kroku od tego momentu, to jest jeden ze sposobów. Ale jeżeli problem jest na frontendzie, to jeszcze jest gorzej. Więc mamy błąd, mamy jakiś zakres commitów i jedyne, co wiemy, to to, że błąd jest dziś, a kiedyś go nie było. Ktoś powie, no, ten tester czy ten klient powie, tydzień temu działało, miesiąc temu działało, w wersji 1.5, umówmy się, w tej wersji działało. No więc metoda jest bardzo prosta. Tak, tutaj jest rysunek tego, że w 2.2 jest błąd, w 1.5 jest OK. Dzielimy na pół. Dzielimy wszystkie commity na pół i przenosimy się z obecnym naszym working directory, naszym katalogiem roboczym, w czasie do tego miejsca w połowie. Czyli odwzorowujemy kod na ten, który był w tym momencie, kiedy był commit środkowy. W Gicie jest to bardzo proste, bo w Gicie zazwyczaj mamy całą historię, albo duży wycinek historii na swoim lokalnym dysku i przeniesienie się ze stanem kodu do jakiegoś momentu to jest sekunda. I robimy test. To jest ten smutny moment, kiedy musimy sprawdzić, czy błąd wystąpił, czy nie. Czyli zrebuildować aplikację, wejść, wyklikać, czy zawołać tego testera i żeby nam powiedział, czy to jest tak, czy to jest źle, czy dobrze. Powiedzmy, że jest dobrze. Mówi, że błędu nie ma w tej wersji. Więc możemy już założyć, że ta dolna połowa jest ok.
I znowu dzielimy na pół. Ci z Was, którzy studiowali na UMCS-ie kilka lat temu, mogli mieć zajęcia z docentem Z, który taką miał anegdotę opisującą, jak działa bisekcja na przykładzie polowania na niedźwiedzia w lesie. Czyli bierzemy siatkę, przedzielamy las na pół, sprawdzamy, w której połowie lasu jest niedźwiedź. Po czym tę połowę lasu przedzielamy na pół, sprawdzamy, czy jest w niej niedźwiedź. Powtarzamy, dopóki nie będziemy mieli niedźwiedzia otoczonego siatką. I tak samo szukamy błędu za pomocą bisecta. Załóżmy, że znajdujemy błąd w tym miejscu, czyli że w tym punkcie czasu błąd wystąpił. To wiemy już, od tego momentu jest źle, czyli albo to miejsce, albo commit ten, który tu widzicie ze znakiem zapytania, jest winowajcą, jest commitem, który wprowadził właśnie ten błąd. Więc na poprzednim przykładzie widzieliśmy, że było 6 commitów i trzeba było 3 razy sprawdzić, czy jest błąd. Sprawdzić to najczęściej jest przebudować całą aplikację i wyklikać. No to nie jest zbyt imponujące, 3 razy przebudować całą aplikację, żeby sprawdzić, który z 6 commitów był zły. A co jeżeli jest 100 commitów? Ile razy trzeba będzie sprawdzić?
Trochę więcej.
8? Blisko. 7. To już jest nieźle. A jak jest 1000? To jest kilka więcej właściwie. Czyli jeżeli szukamy błędu pomiędzy dwoma punktami w czasie, które są dosyć odległe od siebie, za pomocą bisecta, to jest to całkiem niezła metoda, żeby w rozsądnym czasie znaleźć ten błąd. I teraz pokażę Wam przykład właśnie na 100 commitach. Są 4 komendy potrzebne, żeby to obsłużyć. Git bisect start, który mówi, że startujemy. Bad i good to są komendy, które mówią, że ten commit jest dobry albo jest zły. Potem jak już sprawdzimy. I reset, żeby to zakończyć. Dobra, to jest moja konsola. To jest znowu prezentacja. I znowu konsola. Coś duża mi wyszła. Jestem teraz na moim repozytorium. Wystartowałem aplikację. Nie jestem pewien, wystartuję jeszcze raz. Pokażę przykład na aplikacji, którą pisałem w pracy jakiś czas temu. To jest aplikacja, która służy do robienia code review, recenzji kodu. Wprowadziłem commit z błędem gdzieś w historii i spróbujemy go znaleźć. Więc muszę całą aplikację przebudować, to chwilę trwa. Oczywiście nie uruchamiam testów, bo to w tym momencie nie ma sensu. Ale jak już się cała przebuduje, to już jest teraz, wystartuję, mogę ją pokazać.
Odświeżyć. Odświeżyć, ok. Ok. Bez wchodzenia w szczegóły, o co chodzi w tej aplikacji, bo to jest w sumie taki przykład, gdzie tak może też być w naszym życiu, że ktoś przychodzi w kwestii aplikacji, w której jesteśmy świeżutcy i mówi, że jest błąd i trzeba znaleźć przyczynę. Mamy aplikację, to jest lista commitów. Akurat ta aplikacja służy do code review, więc będziemy mówić o kodzie na przykładzie aplikacji, która służy do mówienia o kodzie. Tak trochę meta poziom. Jest lista commitów, które sobie można recenzować. Ok. Problem jest tego typu, że jeżeli zaznaczę, wybiorę element na liście, to jest wybrany jakiś inny element, tak jakby duplikat. Wybieram inny i zauważam w ogóle, że elementy się powtarzają od pewnego momentu. Czyli na liście są elementy, a potem są drugi raz te same elementy. To jest ewidentnie błąd, który zgłasza mi tester. Nie wiem, w którym momencie, nie wiem, w którym miejscu w ogóle zacząć szukać. Czy wiem, ale umówmy się, że nie wiem, w którym miejscu zacząć szukać tego błędu. Więc zatrzymam moją aplikację i zaczynam. Git bisect start. Git bisect bad. Mówię, ten commit, ten punkt w czasie, w którym jestem teraz, jest zły. Dobra. Git bisect. I teraz chcę powiedzieć, że 100 commitów temu było ok, bo to wiem, bo ktoś mi to powiedział, albo sobie sprawdziłem. Dobra, zobaczmy 100 commitów wstecz. 8B0, 70F to jest commit 100 commitów temu. Git bisect good 8B0, 70F.
B zgubiłeś.
B.
Dzięki. 8, 5 B0, 70F. Zaczyna się bisekcja. 100 commitów zostało podzielonych na połowę i jesteśmy teraz przeniesieni z obecnym stanem repozytorium na połowę. To, co mogę teraz zrobić, to niestety zrebuildować projekt. Co akurat w tym wypadku dłużej potrwa, bo pomiędzy tymi 100 commitami były zmiany w zależnościach. No niestety, to jest cena, którą trzeba zapłacić. A nawet jeżeli rebuild projektu trwa 20 minut, mamy to zrobić 7 razy na 100 commitów, to może to trwać. Przede wszystkim mamy gwarancję prawie, że znajdziemy ten błąd, w przeciwieństwie do tego, ile czasu nam zajmie taki debug krok po kroku, co do którego nie mamy takiej gwarancji. Także do ekstremalnych przypadków to jest cena, którą warto zapłacić. To już chyba ostatnia kompilacja. Ok, startuję. Odświeżam. Dobra, odświeżyłem moją listę, patrzę. Nadal problem występuje. Jest zaznaczony element na liście. Jest zaznaczony drugi element na liście, jest duplikat. Wracam do Gita.
I mówię git bisect bad. Nadal jest źle. Podzieliło mi na połowę. Clean. I restart aplikacji. I znowu kompilacja. To jest ten krok, który trzeba przeczekać. Chyba będzie 7 kroków, tak? Jak było 100 commitów, to będzie 7. Ale obiecuję, że następne będą krótsze, bo wiem, że było coś w JavaScriptie, więc nie będę wszystkiego kompilował. Pójdziemy na skróty. Dobra, jesteśmy. Jest ok, jest krótsza lista ewidentnie, nie ma nawet scrolla, czyli nie ma już duplikatów. Wracam do bisecta, mówię, że w tym momencie było dobrze. Git bisect good. Zostały 4 kroki. Nie git. Muszę zrekompilować. Cały czas ani raz nie zajrzałem do kodu. Tylko wiem, w której wersji było dobrze, a w której było źle. Mogłem w ogóle nigdy wcześniej w projekcie nie programować. Także do takich przypadków bisect się chyba często przyda, kiedy jest jakiś moduł w projekcie na przykład, w którym rzadko coś piszemy albo nigdy nie pisaliśmy. Ok, aplikacja wystartowała, nikt nie widział wyjątku. Jest dobrze, jest źle znowu. Wracam do bisecta. Git bisect bad. Jest znowu źle. Przebudowuję aplikację, wracam i patrzę. Teraz znowu jest dobrze. Dobrze, git bisect good. Wracam. Stop, start. Odświeżam i znowu jest źle. Ok, tak działa bisekcja. Git bisect bad. Został nam ostatni krok. Sprawdzam. Ostatni raz. Jest dobrze. Więc piszę git bisect good. Bo było dobrze, tak? Dobrze. Najgorsze w biseccie to ostatnim krokiem napisać zły ten. Chociaż wtedy jest jeden commit dwa commity do sprawdzenia, jeden przed, jeden po. Dobra, to jest koniec całego cyklu. W tym momencie mamy taki większy output troszeczkę, bo widzimy, git mówi nam, to jest prawdopodobnie winowajca, jest commit o identyfikatorze E1C, bla bla bla.
Zapisany przez Kingę, to nie jest commit napisany przez Kingę, ja go zrobiłem. I jest jego message. Changes Bootzooka test user to callback demo user. Nie wiem, o co chodzi, ale jest drugi message, dwulinijkowy message. Also some minor refactoring, czyli jak widzimy, minor refactoring zazwyczaj jest jakiś niezły syf. No i zainteresujmy się tym commitem, bo on prawdopodobnie wprowadził błąd. Wezmę sobie jego identyfikator, przejdę teraz do kodu, zmienię projekt. Bez sprite'ów, ok. Tu w IntelliJ'u mam wsparcie do Gita, gdzie mogę wyszukać po fragmencie identyfikatora commit. To jest ten commit. Zmiany, które wprowadził, są dwie. Pierwsza zmiana to jest jakaś zmiana w teście. Widzę od razu, że to jest klasa, która jest testem. Jakieś zmiany zasobów. To raczej nie jest to. Jak ktoś zmienił test, to raczej aplikacja się nie powinna popsuć, więc to jest jedyne miejsce, gdzie tu może być zmiana. Ale brzydko mi się sformatowało. Ok, spróbujemy jakoś to pokazać. Jest funkcja w JavaScriptie replace with, która dostała kolekcję i za pomocą metody push z prototypu klasy array zamienia jakąś wewnętrzną kolekcję na tą, którą dostała. Czyli replace with dostaje kolekcję, zamienia wewnętrzną kolekcję, elementy wewnętrznej kolekcji, żeby referencja została ta sama. To jest stary kod, a nowy kod, ten minor refactoring, który jakiś programista wprowadził, to jest właściwie to samo, tylko zrobione za pomocą metody for each. Ok, jak kto lubi, można za pomocą metody push z prototypu, można za pomocą metody for each. To są szczegóły javascriptowe. Chciał sobie tak przerefaktorować, co przerefaktorował, tylko że starego nie usunął. Tej linii nie usunął. Myślę, że no, nawet nie znając tego projektu, jak widzę taki commit, widzę, że zmiana w jednym pliku, że to jest jedna zmiana, patrzę do tej zmiany, mogę znacznie łatwiej znaleźć błąd, niż gdybym miał śledzić kod od początku, co się dzieje. Albo to poprawić, czyli usunąć ten wiersz.
Albo pojechać po premię.
Albo tak, komuś pojechać po premii. No i tak znalazłem, zajrzałem do kodu pierwszy raz dopiero na koniec bisekcji i to jest miejsce, gdzie jest błąd. Oczywiście warunkiem, żeby stosować bisect jakoś z dobrymi wynikami, jest to, żeby dobrze używać Gita przede wszystkim, czyli robić dużo małych commitów. Ze SVN-a i z dawnych czasów zostały ludziom takie przyzwyczajenia, często, że commitujemy takie całe bloby i tam nazywamy commita zmiany, zmiany, zmiany. W tej sytuacji bisect nic nam nie da. Niewiele nam pomoże generalnie. No i druga ważna rzecz, żeby commity były... To był kod, który się kompiluje. Bo jeżeli ja bisectem wskoczę w jakieś miejsce i nie będę mógł nawet sprawdzić, No to nie sprawdzę. Mogę wtedy kombinować, przesuwać ten bisect o jeden, żeby na tego commita nie wypadło, ale myślę, że to w tym momencie już raczej ktoś oberwie. Czyli nie kompilujemy, nie commitujemy, broń Boże, kodu, który się nie kompiluje. I commity jak najmniejsze, atomowe. Jeżeli zmieniamy kod i przy okazji chcemy coś zrefaktorować i przy okazji chcemy jeszcze jakąś zmianę zrobić, zróbmy trzy zmiany, to w gicie prawie nic nie kosztuje. Albo zróbmy jedną, a potem sobie rozbijmy na trzy commity, rebase interaktywny w gicie pozwala na takie rzeczy. To jest właśnie cała, cała filozofia gita. Jeżeli to mamy drobne commity, łatwo znajdziemy błąd dzięki bisectowi. I to tyle. Mam nadzieję, że kiedyś wam się bisect przyda w pracy. Mimo że nie macie błędów.